Dzisiaj przybliżę Wam temat artykułów na LinkedIn. Pokażę, jak napisać własny artykuł oraz przybliżę korzyści z pisania właśnie takich publikacji, bo czasami warto napisać artykuł zamiast postu. Dlaczego? O tym właśnie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Często dostaję pytania, czym właściwie różnią się artykuły od postów. Otóż różnią się między innymi tym, że w poście możecie napisać tylko trzy tysiące znaków. Dla niektórych tylko, dla innych aż trzy tysiące, ale nie zmienia to faktu, że do dłuższych form lepsze są artykuły. Dlaczego? Już wyjaśniam. Zacznijmy jednak od tego, jak w ogóle napisać artykuł. Zaczynamy od strony głównej, czyli tej strony, którą każdy wyświetli, wchodząc na LinkedIn. Klikamy napisz artykuł i tutaj ważna uwaga, wyświetlają się wszystkie strony, którymi zarządzam, a to dlatego, że artykuł od niedawna możecie napisać nie tylko jako osoba prywatna, ale także jako firma, co umożliwia Wam pisanie właśnie takich artykułów, które będą częścią, elementem Waszego lejka sprzedażowego. Więc jak najbardziej jako firma też możecie pisać artykuły. Pierwszym krokiem będzie przesłanie zdjęcia z komputera. Wybieracie więc zdjęcie, LinkedIn sugeruje, jaki to ma być rozmiar, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemset pikseli. Dalej mamy stanowisko, ale tak naprawdę to nie stanowisko, tylko tytuł artykułu. Wpisuję więc tytuł i wklejamy treść artykułu. Najlepiej wcześniej ją sobie przygotować, tak aby już była gotowa, aby nam nie zniknęła. Później też pokażę, gdzie zapisywać artykuły na LinkedIn, gdzie kopie robocze nam się zapisują. Wklejam mój wcześniej przygotowany artykuł z podsumowaniem roku. I jaką tutaj widzicie główną różnicę w porównaniu do postów? Ona jest na pierwszy rzut oka widoczna. Jest tutaj na górze. To taki zaawansowany edytor, trochę wordowski, w którym możemy sobie wybierać różne fajerwerki, które później zaowocują tym, że artykuł będzie wyglądał po prostu lepiej. No to najpierw pogrubienie, pewnie te wszystkie funkcje znacie, więc nie będziemy wszystkich przerabiać. Jest podkreślenie, jest cytat, weźmiemy sobie cytat.
I zobaczycie, jak to efektownie wygląda w sytuacji, kiedy chcecie kogoś zacytować. Jest też opcja linku do strony zewnętrznej. To jest opcja przydatna w momencie, kiedy chcecie odesłać na przykład do swojej strony. No to sprawdźmy na moim przykładzie. Zaznaczamy sobie ten fragment, który chcemy linkować, następnie wklejamy linka do zewnętrznej strony. Klikamy aplikuj i po opublikowaniu artykułu użytkownik, który go czyta, będzie mógł od razu przejść do naszej strony W W W. Prawda, że przydatna opcja? Nie mamy jej w postach i to kolejny z wyróżników właśnie artykułów w stosunku do postów. Jeszcze jeden ważny wyróżnik to obraz. O ile w postach możemy wstawić jeden obraz, mozaikę zdjęć, czy też nawet prezentację, to w artykułach wygląda to trochę inaczej. Weźmy jeden z obrazów z mojego dysku. Niech to będzie zdjęcie z imprezy Zlinkowani, która odbyła się w tym roku w Warszawie. Po wgraniu takiego zdjęcia możecie je dowolnie powiększać, e, czy też zmniejszyć. Może nie tak dowolnie, ale LinkedIn tutaj umożliwia taki prosty edytor. Możecie też dodać linka znowu do strony zewnętrznej i ponownie bardzo przydatna opcja, kiedy chcecie, by artykuł także był elementem waszego lejka sprzedażowego i kierował na przykład do podstrony produktowej czy podstrony z bezpłatną konsultacją. Zaprezentuję jeszcze jedną opcję, która może być bardzo przydatna, to są nagłówki. Podobnie jak w przypadku stron W W W, możemy tu także zrobić nagłówek. I znowu ważny tip, artykuły na LinkedIn są indeksowane w Google, co oznacza, że mogą zdobyć pozycję zupełnie tak samo jak artykuł blogowy z waszej strony internetowej. Warto z tego korzystać i pisać takie artykuły, które mogą wypozycjonować się w Google, bo dzięki temu odbiorcy właśnie z wyszukiwarki trafią na wasz profil na LinkedIn. By zwiększyć skuteczność działań S E O, jeżeli już wiecie, że artykuł ma być pozycjonowany w Google, LinkedIn zapewnia narzędzia, dzięki którym możemy ustawić artykuł pod S E O. I tutaj zobaczcie, jest tytuł S E O. LinkedIn podpowiada, że na stronach wy-, wyników wyszukiwania właśnie zostanie wykorzystany ten tytuł S E O, który dodacie, a także opis, więc te artykuły również się będą pozycjonować w taki sposób, jaki, e, zaplanujecie. Kolejną ważną rzeczą jest biuletyn. Biuletyny też możemy dodawać na LinkedIn od niedawna i uwaga, ta opcja dostępna jest tylko dla tych użytkowników, którzy mają włączony tryb twórcy. Wybieramy tytuł biuletynu, zaznaczamy, jak często chcemy publikować, no zróbmy co dwa tygodnie.
Według mnie co dwa tygodnie albo co miesiąc to jest taki optymalny okres, bo zdążymy przez ten czas przygotować merytoryczną wiedzę dla naszych czytelników, a jednocześnie cały czas będą oni z nami w kontakcie. Dodajemy opis biuletynu, czyli taką wartość, jaką czytelnik wyniesie właśnie z tego, że będzie regularnie śledził nasze publikacje. Jakie korzyści z biuletynu? No między innymi obserwujący naszą stronę firmową zostaną zaproszeni do subskrybowania. To jest ważna opcja, bo wtedy właśnie będziemy z nimi w regularnym kontakcie. Obiecałem jeszcze, że pokażę, jak zapisać nasz artykuł na później. W momencie, kiedy mamy taki draft, taką wersję roboczą, ale jeszcze nie jesteśmy z niej do końca zadowoleni, możemy kliknąć zaplanowane, wersje robocze i tutaj właśnie ten artykuł, który piszemy, powinien się znaleźć. Więc nawet jeżeli ja bym w tej chwili wyszedł z tego okna, zamknął LinkedIna, zapomniał o tym artykule, to on nadal by tu był. Artykuł możemy też zaplanować na później, klikając dalej, a następnie zaplanuj na później. I podobnie jak w przypadku postów, wybieramy tutaj datę, kiedy on ma się opublikować. Weźmy dwudziestego ósmego grudnia o godzinie dziesiątej. Z doświadczenia wiem jednak, że artykuły najlepiej publikować w weekendy, bo wtedy ludzie mają najwięcej czasu na ich czytanie i jest największa szansa, że przeczytają od deski do deski, a przecież na tym nam zależy. siedemnasta trzydzieści w sobotę to będzie dobry czas, by opublikować taki artykuł. Podsumowując, artykuły zaczynamy pisać od strony głównej. Tam wchodzimy klikając napisz artykuł. Następnie w edycji artykułu możemy zaplanować, dodać różnego rodzaju pogrubienia, podkreślenia i inne fajerwerki, kursywy związane z pisaniem artykułu, tak by był ciekawszy dla naszych odbiorców. Możemy też wstawić cytat, czy też odesłać do naszej strony domowej, czy też innej strony, jaką chcemy po prostu wyróżnić w tym artykule. Pamiętajcie też o możliwości dodawania obrazów. Wybieracie obraz z dysku i nieskończoną liczbę takich właśnie obrazków możecie wstawić do swojego artykułu, co niewątpliwie uatrakcyjni cały przekaz. Jeżeli ten film przyniósł Wam wartość, pamiętajcie o łapce w górę oraz subskrypcji tego kanału. Dzięki temu będziecie otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Pamiętajcie też, że budujemy największy kanał w Polsce o tematyce LinkedIn, a celem na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest minimum tysiąc subskrypcji.
Jeżeli chcecie być częścią tego sukcesu, to subskrypcja będzie idealną pierwszą cegiełką do tego, by budować wspólnie naszą społeczność na YouTube. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia następnym razem. Cześć!